Kondycja polskiego sportu, jego sukcesy, ale i bolączki. Między innymi o tym rozmawiali uczestnicy Festiwalu Filmów Sportowych w Olsztynie. Ale maraton to także, albo przede wszystkim, projekcje filmowe. Drugiego dnia widzowie mogli obejrzeć aż dziewiętnaście produkcji telewizyjnych.
Mogę obejrzeć jeden z filmów tego festiwalu. Pierwszego, ale mam nadzieję, że nie ostatniego.
Przed wizytą w sali kinowej jeszcze na chwilę zaglądamy do Filharmonii Warmińsko-Mazurskiej w Olsztynie, gdzie odbyła się ceremonia otwarcia olsztyńskiego festiwalu.
Szanowni Państwo, festiwal, chociaż nazywa się Maraton, został zorganizowany w sprinterskim tempie.
Piątek był pierwszym dniem projekcji kinowych. Na otwarcie słynny film Autobus z napisem Koniec autorstwa Mariusza Waltera. Kamera towarzyszy młodemu kolarzowi z Danii, który zamyka stawkę wyścigu pokoju. Jego trud zostaje nagrodzony.
Widać, jaki postęp w tej chwili i w technice jazdy, w obsłudze i tak dalej, czyli tak można sobie powspominać, że jednak świat idzie do przodu.
To nie jedyny klasyk, jaki tego dnia mogli obejrzeć widzowie festiwalu. Był między innymi słynny dokument Kat o twórcy sukcesów polskich siatkarzy Hubercie Wagnerze. Były też filmy nowsze, chociaż poświęcone bohaterom sprzed lat.
Ile? Sędziowie nerwowo biegają wokół taśmy. Ostatecznie niecodziennie pada rekord świata. siedemnaście trzy, o trzydzieści trzy centymetry dalej od Rosjanina Fiedosiejewa.
Z wielką przyjemnością wracam do, do rzeczy, które kiedyś były i kiedyś się bardzo, bardzo przeżywało i w związku z tym obecność na, tych, na tym festiwalu jest dużą przyjemnością.
Mamy kłopot systemowy.
Festiwal Filmowy w Olsztynie to także okazja, by porozmawiać o polskim sporcie. Debata Siła i słabość polskiego sportu to dyskusja byłych i czynnych zawodników, trenerów, działaczy, dziennikarzy i osób zarządzających tą dziedziną życia.
Zidentyfikowałem na początku jeden obszar, który jest troszeczkę niedofinansowany, to lekka atletyka.
Mocne i słabe strony polskiego sportu są powszechnie znane, chociaż jego prawdziwy obraz jest nieco wypaczony.
Tu nawet nie chodzi o dobry sport, bo sport się broni wynikami. Jakimś dziwnym sposobem cały czas są sukcesy, a ostatnie Igrzyska Olimpijskie udowodniły nam, że mogą być na bieżąco sukcesy największe w historii.
zimowych igrzysk. Także to trochę zaciemnia obraz.
Wśród słabości, bo na tym skupili się prelegenci, dominował system szkolenia. Niewydolny, niedopasowany do polskich realiów, w którym nie trudno zgubić największe nawet talenty.
Nie mamy jeszcze jednolitego systemu szkolenia, chociażby jeżeli chodzi o sport wyczynowy. Nie mamy tego systemu identyfikacji talentów, który jest niestety niezwykle potrzebny, żeby w odpowiednim momencie odnaleźć ten talent w, wielkim, w przyszłym wielkim sportowcu i przypilnować, żeby ten talent się zrealizował już jak w dorosłym życiu.
Nie brakowało głosów, by w odbudowie siły polskiego sportu posiłkować się przykładami innych państw europejskich, które dysponują gotowymi i sprawdzonymi już modelami. Tyle, że w naszym kraju niekoniecznie muszą się one sprawdzać.
Możemy sobie mówić o tym, jak powinna być organizacja, jaki świetny jest na przykład angielski system, gdzie krok po kroku danego zawodnika się prowadzi. Nas po prostu jeszcze na to nie stać i, i my możemy sobie mówić, jak to fajnie by działało.
Trzeba na pewno pomyśleć o tym, żeby zmienić system fiskalny. Sport traktowany jako y, działalność prozdrowotna y, powinna być w wielu obszarach zwolniona z podatku. Ja wiem, że wszyscy chcą być zwolnieni z podatku i tworzymy system, który by uciekał od ulg, ale to nie jest ulga. To jest myślenie o zdrowiu i kondycji Polaków i o wartościach, które sport niesie.
Polski sport ma też mocne strony, chociaż na razie nie równoważą one minusów. Wśród nich coraz lepsza infrastruktura, gwiazdy światowego formatu, które są przykładem dla młodzieży oraz rosnące zainteresowanie Polaków aktywnością fizyczną. Festiwal filmowy w Olsztynie minął półmetek. Po krótkim odpoczynku uczestników czeka dzień trzeci. Będą więc kolejne projekcje filmowe, będą też spotkania z autorami i bohaterami reportaży. A zwieńczeniem festiwalu wieczorna gala, podczas której zostaną rozstrzygnięte festiwalowe plebiscyty i konkursy.